Muszą. Trudno nie zauważyć tu strachu.
A зачем эти русские стоят?
Dlaczego są tu Rosjanie?
Вроде как
Oni nas bronią, żeby ci z Kijowa tu nie przyszli i nie urządzili nam tutaj.
Нам не пришли, не устроили.
A wy ich, tych z Kijowa, się boicie?
Tak, ja się boję. Już wolę nawet, żeby Krym się oddzielił. A nie, że nam obiecują, mówią, wszystko dla Krymu zrobimy, a potem wszystkich ich powiesimy.
A myśli pani, że to prawda?
No może i nieprawda. A kto to wie?
Andrzej Rybin, kiedyś żołnierz, teraz na emeryturze, nie ukrywa swych prorosyjskich sympatii i żalu do nowej kijowskiej władzy.
Dlaczego tu nie przyjeżdżają? Nasi ludzie byli na Majdanie. Niektórzy, ale byli, którzy stali tam w imię tamtej idei. Oni przecież nie bali się jechać tam i ginąć. A oni po prostu się boją. Wzięli władzę, schowali się w parlamencie i tyle.
Wracamy do Symferopola. Docierają do nas kolejne doniesienia o porwaniach, zajęciu wojskowego szpitala, strzelaninie w Bachczysaraju. Tatarskie kobiety kolejny dzień stoją wzdłuż drogi. Gest rozpaczy i strachu. Ich matki, babki, całe rodziny Sowieci 70 lat temu wywieźli w głąb Rosji. One wróciły i teraz one się boją, że historia się powtórzy.
Nie chcemy, nie chcemy, nie chcemy. My jesteśmy Ukrainą, Ukrainą. Nie chcemy tutaj Rosji. Niech siedzą u siebie w Rosji, w domu. My chcemy żyć w pokoju. Pokój, pokój.